No słuchajcie, idziemy za ciosem, czyli kolejny chleb bez mąki, bez drożdży, bez zakwasu, bez cukru. Wersja, no uznajmy, że w pełni wegańska, czyli chleb z kaszy gryczanej, takiej niepalonej. Najlepiej kupić dobrą jakościowo. Ja kupuję taką bio, nie będę podawał producenta, bo nie robię tutaj reklamy. Natomiast kupujemy kaszę gryczaną niepaloną, według swojego uznania. I słuchajcie, ja tutaj bazuję na materiale foto z wypieku takiego chleba, ponieważ tutaj naprawdę jest to tak prosty chleb, że nie bardzo jest nawet co pokazywać. Można uznać, że chyba najprostsza wersja. Jedyne co, to jest czasochłonna, bo wymaga od początku do końca około trzydziestu sześciu godzin. No to dobra, to lecimy. Czyli co będziemy potrzebować? No będziemy potrzebować kaszy gryczanej, takiej niepalonej, około pół kilograma. Wody siedemset mililitrów, sól jedna łyżeczka, około pięć gram. Opcjonalnie przyprawy ziołowe. Czarnuszka, papryka, jakieś ulubione mieszanki ziołowe. To już wedle uznania może być papryka ostra, mogą być suszone pomidory. Ten chleb naprawdę przyjmuje wszystkie zioła i naprawdę świetnie smakuje z każdym dodatkiem ziołowym. Więc słuchajcie, zaczynamy od tego, że kaszę naszą gryczaną po wypłukaniu zalewamy zimną wodą, czyli nasze pół kilograma kaszy zalewamy siedmiuset mili-, siedemset mililitrów wody. No, tyle trzeba wlać i odstawiamy to. Najlepiej to zrobić wieczorem i odstawiamy do następnego dnia, żeby nasza kasza stała się taka, no, nasiąknęła wodą, napęczniała. Co jakiś czas możemy zebrać pianę, która na niej, na tej wodzie się powstaje, przemieszać i tyle. Po dwudziestu czterech godzinach, czyli kolejnego dnia wieczorem, blendujemy sobie. Nie odlewamy wody, blendujemy sobie to wszystko. Niekoniecznie musimy na bardzo gładką masę, mogą zostać takie grudki kaszy, to nam nie będzie w niczym przeszkadzało i powstanie nam taka papka. Na tym etapie właśnie dodajemy tą łyżeczkę soli, o której była mowa w przepisie, czyli solimy, mieszamy i tutaj na tym etapie też możemy dodać nasze ulubione przyprawy ziołowe. Tak jak wspominałem, czy to jakieś mieszanki, czy suszone pomidory, czy to będzie papryka słodka, papryka ostra, no ja dodam, bazylia bardzo fajnie tutaj smakuje. Ja dodawałem dodatek papryki słodkiej do chleba. Chleb posypywałem czarnuszką, posypywałem chleb kminkiem. No tutaj naprawdę można pokombinować sporo. To już jest wszystko kwestia gustu. Słuchajcie, i po takim zmieleniu przelewamy całość tej naszej masy do foremki. Przelewamy to do foremki i Odstawiamy na dwanaście godzin. To nam delikatnie wyrośnie. To nam delikatnie wyrośnie i następnego, jeszcze następnego dnia rano, po dwunastu godzinach, wkładamy do piekarnika. Rankiem najlepiej, żeby mieć świeży chlebek. Piekarnik nagrzewamy do dwustu stopni Celsjusza i pieczemy około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu minut. Chlebek nam lekko wyrośnie, patrzymy, jak jest zrumieniony, to sobie po prostu wyciągamy po sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu minutach w dwustu stopniach. Ja używam dodatkowo termoobiegu. No następnie cóż, no następnie chlebek nam musi wyschnąć i możemy, przepraszam, wystygnąć i następnie możemy sobie taki chlebek już konsumować. Ile poleży taki chleb? No słuchajcie, cztery pięć dni spokojnie. Jak chcecie dłużej, to warto przechowywać w lodówce, ponieważ to jest taki chlebek, który jest lekko wilgotny. Więc żeby nie spleśniał albo żeby z nim się coś nie stało, to warto włożyć do lodówki. cztery pięć dni w takich warunkach pokojowych, czyli w temperaturze pokojowej, spokojnie Wam wytrzyma. No polecam taki chlebek, szczególnie jak chcecie przejść na dietę taką właśnie bezglutenową, nieco zdrowszą, to polecam właśnie zainteresowanie się i wykonaniem takiego chleba, ponieważ jest naprawdę prosty, banalny w wykonaniu i nie, nie bardzo jest co tutaj zepsuć, a pokombinować można naprawdę dużo. Także zachęcam, zobaczcie sobie na mój materiał foto i teraz Wam się wyświetli cały ten przepis, o którym żeśmy tutaj sobie mówili.